Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Ignacy i moi drodzy, widzimy się w kolejnym odcinku z naszych krzyżóweczek. Ja sobie nagrywam to w zasadzie z marszu po nagraniu poprzedniego odcinka, bo tak, zanim się przesiądę na coś innego, to sobie stuknę od razu i zagram. Co tam jeszcze, co mogę wam ciekawego powiedzieć? Wszystko mnie boli, słuchajcie, wszystko mnie boli, wszystkie mięśnie bolą, ale dobrze, po prostu z kolegi grubacego może się stanę trochę kolegą mniej grubacym, więc to zawsze jest jakiś plus. Czekajcie, włączę face'a tutaj, bo żeby nam nie dzwonił nic tam w tle, gdyby ktoś zdecydował się do mnie napisać. No i co jeszcze można by wam powiedzieć? Chyba nic, może zagrajmy. Zagrajmy sobie może tym razem od dołu pójdziemy, zawsze chodzimy z tej strony. Tak mi logicznie, bo wtedy zawsze to lepiej wychodzi. A ja tu widzę kilka haseł, które już kojarzę tak od razu z bomby, bym powiedział. Więc tak, model Nissana, to od razu mi tu widzę Almera. Nissany mają akurat te fajne nazewnictwo, przynajmniej kiedyś miały zawsze, od regionów Hiszpanii. Almera, Leon, co tam jeszcze jest? Seat Leon, Seat, Boże, Seat, Nissan. Co ja teraz powiedziałem? To Seaty mają od nazwy, od tych, a nie Nissany. Głupoty gadam. <laughs> Ha, walnąłem teraz. W każdym razie niektóre firmy mają właśnie od nazwy od pewnych rzeczy. Na przykład Volkswagen ma od nazw wiatrów, czyli mamy Passat, mamy Golf, mamy Lupo, mamy Bora, to są od nazw wiatrów. To akurat tyle kojarzę. A to pomyliłem Nissany z tymi, z Seatami akurat. A to gamon jestem. No tak się zdarza czasami tyle. Mięsne zawijanie w sosie to jest chyba zraz. Bardzo ciężki metal na M to jest takie krzyżówkowe popularne hasło. Osm, osm. I ksiądz w armii to jest kapelan. Kapelan wojskowy. Niby nic, a wiele znaczy. To jest zero? Nie wiem. Tiki to może być jak nyt. Były takie kiedyś meble. To były kontiki. Kontiki. I wtedy by mi pasowało tu zero. Okej, miasto na Mazurach koło Kętrzyna. Kastylijska królowa to jest Izabela. Izabela. Zbocze. Okej. I nietoperz jak zaburzenie wzrokowe. To by był mroczek? Myryoczek. I wtedy to było Reszel? Jest taka miejscowość? Przepraszam, jeżeli ktoś jest stamtąd. Może? Mroczek? Reszel. No, pasuje jakoś w miarę. O, to jest w miarę też proste. Żołnierze odesłani do domu to jest oczywiście rezerwa. Rezerwa. Okej. I to też jest bardzo krzyżówkowe hasło. Chyba że dobrze znacie Biblię. Syn biblijny Izaka jest to Ezaw. To jest takie dziwaczne hasło, w sensie dobrze pewnie pasuje w układaniu krzyżówek, bo ma bardzo specyficzne litery obok siebie, które się rzadko zdarzają w takim układzie, jest na 4 litery. Pewne hasła właśnie zauważyłem, że takie 3-4 literowe są bardzo popularne w krzyżówkach. Osm, Ezaw, co tam jest jeszcze? Woda mineralna, bardzo długo było Nata na przykład, pomimo tego, że to już nie jest do końca istotne, albo nie wiem, czy woda Nata jeszcze istnieje, jest popularna, nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Ostrzone to mogłyby być noże.
N, O, Ż, E. I wtedy to było iżmak, czyli by gryzoń z półkuli północnej wytwarzający piżmo, no to by był piżmak. Tak? Piżmaki wytwarzają piżmo? Okej, to wiem przynajmniej. Noże. Marka toniku Coca-Coli. Ale to nawet widzę. Kinley to jest oczywiście. Swoją drogą pijacie tonik? Kiedyś jak byłem młodszy, to strasznie lubiłem. Ale mam wrażenie, że to jest trochę tak, że z wiekiem przychodzi. Naprawdę komunikator internetowy Skype, znaczy w gruncie rzeczy jest popularny, więc no może faktycznie. Używacie jeszcze Skype'a w ogóle? Ja już mi się dawno nie zdarzało używać. Życie, jak czasami z jakimiś na przykład firmami się komunikujemy, czy z jakimiś takimi innymi jakimiś partnerami, takimi nawet z zagranicy. Nie, no to już mi się zdarzało raczej hangoutem, że tam z kimś się po mailu po prostu umawiasz i hangoutem googlowym. A ryba z wąsami to jest zawsze sum, o na przykład. Składane zadaszenie nad wystawą na M kończące się na za, bym powiedział, że to będzie markiza. W domu mamy moim rodzinnym na tarasie. Zawsze fajna rzecz, bo jeszcze tam akurat słońce pada z tamtej strony, więc jak się rozwinie taką markizkę, siadasz sobie, słoneczko, super sprawa. Odgłos przy jedzeniu to jest mlask? Myly, bo to jest odgłos przy jedzeniu. O, myly, asyk. Chyba tak. Mlask. Przyjęty sposób postępowania, nawet widzę, że jest na dole, jest to uzus, to jest z języka prawniczego. I chyba tyle. Drewno z topoli drżącej. Tego nie wiem. Jego założycielem Mahomet, to jest islam. I wtedy by solenizantką z 25 sierpnia byłaby Luiza. I drewno z topoli drżącej to jest osina i wtedy ptak to jest nur. No chyba jest taki ptak jak nur. Osina. No osina, o właśnie, jakiś jeden misklik. Dumę można przełknąć. Duma. Albo zniewagę można przełknąć. Dobra, to proste. Góry w Peru to jest Andy. To jest chyba drugie najwyższe pasmo górskie świata po Himalajach. Tak? Chyba Andy są najwyższe drugie po Himalajach. Chyba nie ma, wiesz. Albo Kordyliery to są te, czy tak się na to mówi, na te góry? Kordyliery czy góry wododziałowe? W sensie te w Ameryce są też bardzo wysokie. To są chyba kordyliery, się tak nazywają te góry. Te, które idą, że tak powiem, przez cały zachód USA, aż tam do góry, do Kanady. Tak mi się wydaje, że to są chyba... Córka rybaka to jest, nie jest Ilona córka rybaka, nawet by mi pasowało, ale poczekajmy jeszcze może, bo tego nie jestem pewien. Coś tu może jest... Bublewicz. Nie był Marian Bublewicz. Chyba był Marian. Osborne to będzie Ozzy. Ozzy. Ej, wiecie co, kiedyś miałem, mówię, długie włosy i w ogóle słuchałem tego metalu, rocka i tak dalej. Teraz mam krótkie, też mi się zdarza słuchać, to po prostu jak byłem młodszy, to się takimi rzeczami bardzo przywiązywałem. W każdym razie, wiecie, że jak słuchałem w ogóle metalu, rocka, jakby w ogóle tego gatunku, nigdy w życiu mi nie siadł praktycznie Black Sabbath. W ogóle, kompletnie. Jakoś ta osoba Ozzy'ego kompletnie mi odpychała. W ogóle cały Black Sabbath jakoś tak, może jedna, dwie piosenki jakoś mi podchodziły, ale nie więcej.
Okej. Gryzonie z Tatr. To nie są świstaki? Słynny świstak siedzi i zawija je w sreberka? Świstaki. Okej. Król budzący strach poddanych. To jest tyran. Swoją drogą, wiecie, jak ja idiotycznie wyglądałem w długich włosach. Ktoś kiedyś wyczaił, chyba z Góry Kalwarii był. I ja tam do gimnazjum chodziłem i ktoś mi wyczaił na rocznikach i zrobił moją fotę, jak mam takie długie włosy, wyglądam jak taki debil najgorszy. Ale wtedy to było dla mnie bardzo ważne, żeby nosić długie włosy. To był taki, wiecie, element tożsamości młodzieżowej. Jaka rzeka płynie przez Monachium? Zwiastował Maryi to był Archanioł Gabriel. Gabriel? Kroniki to mogłyby być annały chyba wtedy. Annały. Marian mi pasuje, tak jak sobie posprawdzałem, bo tu by mogły być Fiszbin, płytka z paszczy wieloryba. No nie wiem, czy to jest to, ale pasuje mi Żbin, to Fiszbin zwykle jest hasło. Bo tak, to będzie Gwen Stefani, bo to jest, widzę, Gwen amerykańska piosenkarka. I wtedy, gdybym dał tutaj Marian, to patrzcie, co się dzieje. Jest Ina, Izara, Woga i tu mi się zgrywa Styran. Woga, Trwoga, Gwen Stefani. Okej, nie jest tak źle. Wiosenne kotki to były bazie, tak się chyba na to mówiło. Bazie. Trojanowska to jest Iza. Centralne Biuro Antykorupcyjne to jest CBA. Wyspy z Grenadą. To są chyba Karaiby. Czekajcie, Iza, tu poprawię się, bo coś mi zjechało. Karaiby. I wtedy pomnik ku czci żołnierzy byłby obelisk. I wtedy mi tu pasuje Ilona, córka rybaka. Okej. To Olwin, tego nie znam. Edward... Szymon Majewski. To był Edward Onski? Tam nie była taka postać wytworzona przez niego? Swoją drogą, to strasznie lubiłem Szymon Majewski. Teraz jak patrzę w przyszłości. Pewnie jakbym to teraz obejrzał, to bym powiedział, o Jezu, ale żenada. Ale wtedy jak oglądałem, to mi bardzo pasowało. Czekajcie, gdybyśmy zrobili tak, bo ten Olwin mi nigdzie indziej nie pasuje, jak patrzę sobie po długości liter, niż tu. O.
Oliwin, Boże, dysleksjo ty chodząca głupia. I wtedy tu może być Lovelas? Wyro? Oszklony ganek, a nie garnek debilu. Dobra. <laughs> To jest problem z dysleksją, naprawdę. Zaufajcie mi, że po prostu czujesz się jak taki debil, że po prostu nie potrafisz czegoś przeczytać. Można ją przełknąć. A, no dobra, to może po prostu ślinę można przełknąć, nie? Ja tam myślę poetycko, jakieś kurde dumy, inne, wiecie, głupoty, a to może po prostu <laughs> kwestia śliny, nie? No wydaje się dobrze, nie? Chodź, dajcie zakończ. No zobaczmy, co się wydarzy. Czy będzie max score? O nie, nacisnąłem tą literę O na górze i <laughs> zmieniłem na Vera Onda. <laughs> Co za głąb. A gdzie ludzie popełniają błędy? Tutaj. Przy tym Marianie faktycznie. Anna... To co wy tu wstawiacie? Nie wiem. Tu, patrzcie, nikt nie daje praktycznie tego onskiego. Nikt nie pamięta tego. Świstek? Nie wiem, czemu oni to mogą mylić. No to było dziwne hasło. Okej. Markizy też ludzie nie znają. No ciekawe. No dobra, słuchajcie, wyszło całkiem nieźle, mi się chyba wyszło dobrze, więc co, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że się podobało. Ja byłem Ignacy, byście wy, a to, moi drodzy, były nasze krzyżóweczki, więc widzimy się jutro. Bajo.